Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Sony Ericssona K sześćset sześćdziesiąt i. Jest to bardzo prosty i bardzo elegancki telefon. Telefon posiada na bocznej ściance, tu mamy spust aparatu, niestety nie posiada autofokusa. Po drugiej stronie znajduje się przycisk, przycisk ściszania i pogłaszania, zmniejszania i zwiększania zdjęcia. Na tylnej ściance znajduje się głośnik główny, aparat, aparat dwumegapikselowy, niestety nie posiada tutaj obok żadnej latarki, diody, która by wspomogła go. I też spełnia funkcję, funkcję latarki. Tu mamy obok odblask, dzięki któremu mo-, będziemy mogli sobie zrobić sami zdjęcie. Na samej górze znajduje się włącznik i wyłącznik telefonu. Najlepsza opcja, jaką wymyślił Sony Ericsson czy Nokia. Bardzo praktyczna, bo przez pomyłkę nie włączymy telefonu. Na samym dole znajduje się paszport ładowania. Obok niego mamy wejście tutaj na, na smycz, możemy sobie przemocować i po drugiej stronie mamy otwór, y, mikrofonu. Sprawdzimy sobie teraz pod baterią, jak to wygląda, nasza oryginalna bateria. E, tu posiadamy oryginalną baterię, jest to bateria B S T trzydzieści trzy, taka była produkowana dla tego telefonu. E, teraz w dobie, e, tego czasu już takie baterie nie produkują. Są takie baterie na internecie, ale te baterie już są, e, dość zużyte. Mm, na pewno się możemy gru-, bardzo zdziwić, jeśli taka, taka bateria, e, kupimy za dwadzieścia, na przykład dwadzieścia złotych i nam, i nam ktoś powie, że będzie nam trzymała trzy czy cztery dni, a taka bateria faktycznie trzyma może jeden dzień maksymalnie. E, taka bateria nowa, oryginalna, odpowiednio przechowywana, e, potrafi wytrzymać spokojnie te cztery pięć dni na pewno. E, ta bateria, e, posiada dziewięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, taka pojemność. Pod spodem znajduje się nalepka e-mail. E, I tu zobaczymy markę i model tego telefonu. Jest to K sześćset sześćdziesiąt, jak wspominałem. I pod spodem znajduje się rok produkcji tego telefonu, jest to dwa tysiące ósmy, czterdziesty dziewiąty tydzień. Teraz sobie sprawdzimy wszystko, jak to wygląda wewnątrz telefonu, jego funkcje.
I jeszcze przy okazji tutaj wspomnę, telefon posiada oczywiście wejście na kartę pamięci. Telefon obsługuje kartę pamięci M dwa do dwóch gigabajtów, a pamięć wewnętrzna tego telefonu to tylko trzydzieści dwa megabajty. Podobnie jak każdy telefon Sony Ericssona i inne, po resecie ustawień fabrycznych bądź włożeniu innej nowej karty, po wyjęciu baterii, mamy do wyboru tutaj nasz język, my to wszystko ominiemy i sprawdzimy sobie, jak to wszystko wygląda wewnętrznie. Menu jest bardzo podobne do innych Sony Ericssonów. Wejdziemy sobie na sam dół, sprawdzimy funkcje drobne, jak to wygląda, co telefon posiada. Tu mamy aplikacje, skróty połączenia wideo, wideo rozmowy, kalendarz, zadania, notatniki, synchronizacja, minutnik, stoper, kalkulator, pamięć kodów. U góry jest menadżer plików, tu mamy wszystkie nasze pliki, wideo, zdjęcia, muzykę. Wejdziemy sobie teraz w muzykę i zobaczymy oryginalne dźwięki tego telefonu, jakie zostały wgrane przez producenta, i sprawdzimy sobie też również, jak telefon gra na, na głośniku.
Come on, baby, let's go. There's someone on your telephone. Come on, baby, let's
Przejdziemy sobie dalej, zobaczymy tutaj nasze wideo. Jest tu wideo oryginalnie dograne przez markę Sony Ericsson. Są takie filmy pokazowe. Następnie przechodzimy dalej. Jest tu motywy. Motywy można wgrać odpowiednio oczywiście. Ściągamy sobie z neta. Gry i aplikacje. Aplikacje możemy dograć sobie w formacie J A R. Jest dużo aplikacji i wyboru dla tego Sony Ericssona.
Teraz sobie sprawdzimy nasz aparat. Tak jak wspominałem, telefon nie posiada, aparat nie posiada autofokusu. Tylko dwumegapikselowy aparat posiada. Tu mamy takie opcje jak opcję nocną, samowyzwalacz i inne takie drobne funkcje, które ulepszą nasze zdjęcia. W głównym menu mamy opcję budzika. Budzik oczywiście nam się uruchamia pomimo tego, że bateria nam padła bądź telefon jest wyłączony. Bardzo fajna sprawa. Przechodzimy sobie do ustawień telefonu, sprawdzimy sobie nasze opcje. Telefon oczywiście posiada funkcję Bluetooth. Możemy przesyłać sobie pliki z telefonu do, do telefonu i możemy również przesyłać pliki przez U S B, przez komputer. Telefon posiada trzy G, G S M bądź tylko G S M. Takie opcje do wyboru. Oczywiście jest w tym też Edge. Edge się nie pojawia akurat u góry, ale jest. Tu mamy skrót multimediowy wszystkich opcji, zdjęcia, muzyki i wideo, wszystkich naszych plików. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was do kolejnych moich filmików z udziałem Nokii i Sony Ericssonów. Więcej informacji odnośnie tego telefonu znajdziecie Państwo poniżej filmiku. Cześć.